Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, a nasza firma mieści się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l. Tam jest nasz sklep internetowy. I pamiętajcie, wysyłamy wszystkie towary, motocykle, skutery, motorowery, kłady, krosy na cały kraj, a sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Na samym początku bardzo proszę wszystkich o subskrypcję naszego kanału na YouTubie. Bardzo zależy nam na tym, aby nasz kanał prężnie się rozwijał i coraz większe grono osób mogło oglądać nasze filmy. My ze swojej strony obiecujemy Wam, że będziemy na bieżąco pokazywali filmy z produktami, jakie otrzymujemy od naszych dostawców. Z góry dziękuję za subskrypcję. Słuchajcie, dzisiaj pokazujemy, yy, coś, co w zeszłym roku pojawiło się w firmie Junak. Mówimy tutaj o motocyklu S C sto dwadzieścia pięć. Motocykl ten, y, pojawił się na początku ubiegłego roku. Y, troszeczkę konstrukcją, y, przypomina, y, Junaka M piętnaście, ale jest zdecydowanie mniejszy i zupełnie inny styl, y, tego motocykla. Występuje on w kilku wersjach kolorystycznych. Tutaj prezentujemy wersję czarno-czerwoną. On ogólnie ma nazwę, e, powszechna nazwa wszędzie w katalogach jest S C sto dwadzieścia pięć, ale ogólnie nazywany jest też Furiusem sto dwadzieścia pięć. Proszę nie mylić z Furiusem pięćdziesiątką. To był motorower, to jest motorower jedyny na rynku w dwusuwie. W tej chwili jest niestety niedostępny. A więc Junak S C sto dwadzieścia pięć, e, czterosuwowy, jednocylindrowy, cztery zawory na cylinder, chłodzony cieczą O H C, to są bardzo ważne informacje. Pojemność sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, moc jedenaście kilogramów, piętnaście koni mechanicznych. Układ paliwowy to wtrysk paliwa, e, rozruch elektryczny, skrzynia biegów manualna, pojazd posiada wałek wyrównoważający.
Opona z przodu siedemnastka sto dziesięć na siedemdziesiąt, z tyłu siedemnastka sto czterdzieści na siedemdziesiąt. Z przodu i z tyłu hamulce tarczowe hydrauliczne, e, napęd łańcuch, wymiary dwa tysiące dwadzieścia pięć na siedemset dziewięćdziesiąt na tysiąc dziewięćdziesiąt. Maksymalna prędkość około stu dwóch kilometrów na godzinę, zbiornik paliwa dwadzieścia litrów i gwarancja dwadzieścia cztery miesiące lub sześć tysięcy kilometrów. Poprosimy tutaj o uruchomienie pojazdu. Jest taki nietypowy licznik w kształcie, no jak powiedzieć, tableta. Na liczniku mamy jaki czas przejechany, jaki odcinek, datę, y, naładowanie akumulatora, obroty, y, bieg, temperaturę zewnętrzną, czyli ma też czujnik, no i oczywiście kilometry i obroty. Ok, dziękujemy bardzo. Pojazd ten ogólnie występuje jeszcze w dwóch kolorach, bo tego nie zdążyłem powiedzieć. Mamy jeszcze, jest wersja czarna i wersja niebieska. Wszystkich zainteresowanych zakupem jakiegokolwiek motocykla, skutera, motorowera, krosa, kłada, rowerka zapraszamy na salon dwa kółka kropka p l. Tam jest nasz sklep internetowy. Zapraszamy wszystkich również na nasz Facebook oraz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. A przede wszystkim jeszcze raz proszę o subskrypcję na naszym kanale na YouTubie. Bardzo nam zależy, aby nasz kanał prężnie się rozwijał i żebyśmy, żeby jak największe grono osób mogło oglądać nasze filmy. Zapraszamy wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.
A teraz krosy o pojemności dwieście pięćdziesiąt na kołach dwadzieścia jeden na osiemnaście. Zaczynamy od pomarańczowego Mikilona Defendera dwieście pięćdziesiąt, dalej X-Motos X B osiemdziesiąt osiem w kolorze niebiesko-zielonym, dalej Kayo T cztery, oczywiście dwieście pięćdziesiąt, koła dwadzieścia jeden osiemnaście. Dalej nowy produkt z firmy Barton N T X dwieście pięćdziesiąt. Kolejny pojazd to Mikilon M Z K dwieście pięćdziesiąt i Barton M Z K dwieście pięćdziesiąt na podobnych ramach, z tym, że Mikilon ma lampę, troszeczkę jest inaczej wyposażony. Kolejny cross to X B trzydzieści dziewięć z X-Motosa w dwieście pięćdziesiąt, czekamy, za chwilę dojedzie trzysetka. Dalej Apollo Lizard R F Z dwieście pięćdziesiąt, X B osiemdziesiąt osiem w kolorze niebiesko-pomarańczowym oraz X B osiemdziesiąt osiem w kolorze żółto-niebieskim. Kolejne krosy to X B trzydzieści osiem w pojemności sto czterdzieści w kolorze czerwonym, pomarańczowym i zielonym. One mają koła dziewiętnaście na szesnaście. Dalej X B trzydzieści osiem w kolorze pomarańczowym i zielonym na kołach siedemnaście czternaście. To jest wszystko X-Motos. U góry siedemset jeden, siedemset cztery to małe krosiki na kołach dziesiątkach. Dalej Apollo R F Z Viper w pojemności sto dwadzieścia pięć i sto czterdzieści na kołach dziewiętnaście szesnaście. Tutaj mamy też Vipera.
w kolorze czerwonym i tu kolejny Viper sto dwadzieścia pięć na dziewiętnaście szesnaście i kolejny Viper w kolorze zielonym. To jest wszystko R F Z Apollo Viper. Kolejne krosy to troszeczkę mniejsze, na kołach czternaście dwanaście. Tu mamy R F Z Gazelle, tutaj X T R sześćset siedem M na czternaście dwanaście i modele X B dwadzieścia siedem w pojemności sto dwadzieścia pięć, sto dziesięć na kołach czternaście dwanaście oraz dziewięćdziesiąt na kołach dwanaście dziesięć. X T R sześćset siedem czternaście dwanaście z wersją z e-startem i bez e-startu. Tutaj Gazelle dwie, R F Z na kołach czternaście dwanaście pojemności sto dwadzieścia pięć, u góry siedemset jeden w pojemności pięćdziesiąt na dziesiątkach kołach. Tutaj sto dziesięć, tutaj model sześćset dziewięć, który dopiero do nas dojechał, ulepszona wersja sześćset siedem z X T R-a, też na kołach czternaście dwanaście. I kolejny, kolejne pomieszczenie, sześćset siedem, siedemnaście czternaście R F Z, Jaguar siedemnaście czternaście, X B sześćdziesiąt sześć na kołach siedemnaście czternaście, wszystko pojemność sto dwadzieścia pięć. Jaguar, tutaj mamy R F Z Viper na kołach siedemnaście czternaście. Kolejne to modele sześćset siedem i sześćset dziewięć z tą lampą z przodu, wszystko na kołach siedemnaście czternaście. A tutaj nowość M Z K sto dwadzieścia pięć w pojemności i na kołach siedemnaście czternaście, to dopiero u nas się pojawiło. A teraz czas na nasze kłady. Skupimy się teraz na pojemności sto dwadzieścia pięć i sto dziesięć. Różne, różne warianty, wersje kładów Python w, przed, w pierwszym rzędzie, w kolorze czerwonym, w kolorze limonkowym, w kolorze niebieskim, skrzynią automatyczną, ze skrzynią trzy plus jeden, w kolorze czarnym tutaj mamy dalej modele Varia, modele Bigfoot na kołach siódemkach. Tutaj mamy też Bigfooty w kolorze czerwonym, w kolorze niebieskim. Tutaj mamy Forcrafty oraz kolejne Varie. To jest wszystko pojemność sto dwadzieścia pięć. I dalej, o tu jeden stoi w mniejszej pojemności, w pięćdziesiątce. To też czekamy na dostawy, na tak zwane pięćdziesiątki na mniejszych kołach, na czwóreczkach i na szóstkach. To jest akurat elektryk, to jest model L I A M siedem. I kolejne sto dwadzieścia pięć, to jest Fireshot sto dwadzieścia pięć na kołach ósemkach, dalej Avengery, W kolorze czarno-czerwonym, w kolorze biało-pomarańczowym. To jest Varia Pro w pojemności sto dwadzieścia pięć, Fireshot, Forcraft w pojemności sto dwadzieścia pięć i Fireshot i kolejny Forcraft w pojemności sto dwadzieścia pięć na aluminiowych felgach. A teraz większe kłady, modele High, przepraszam, modele Hammer. Tutaj mamy w pojemności dwieście w automatycznej skrzyni biegów oraz sto pięćdziesiąt w manualnej skrzyni biegów na kołach dziesiątkach, z kierunkowskazami, ze szperaczami. Dalej Hammer dwieście pięćdziesiąt, potem model Magnum dwieście pięćdziesiąt, model Forcraft na stalowych i na aluminiowych kołach, czarny mat oraz z niebieskimi dodatkami. Tutaj model Forcraft na aluminiowych kołach, wersja militarna, tak zwana zielona. Dalej Hammer sto pięćdziesiąt w kolorze niebieskim, czarny z niebieskimi dodatkami w kolorze czerwonym. Tutaj kolejny Forcraft na aluminiowych kołach, Magnum, wersja militarna na aluminiowych kołach oraz Forcraft z bedlockami na stalowych kołach, pojemność dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych.